Kuba, ty się chyba najbardziej paliłeś na wyjazd na tor, no niestety nie można jeszcze, trochę jesteś pewnie niepocieszony, żeby nie powiedzieć zły pewnie.
No tak, no słabo to trochę wyszło, też nie wiedzieliśmy i niczyja wina akurat, także sam do końca nie wiem, przez to jeszcze nie jeździmy, bo nie rozmawiałem z trenerem, bo cały czas coś tam rozmawia, no ale słaba informacja to była.
No szkoda, bo tak naprawdę paliliście się już pewnie na wyjazd na tor, bo motocross to motocross, ale żużel to jest wasza sól i praca, nie?
No tak, no gdzieś tam na tych krosówkach jeździmy, no jest to jakieś tam zastąpienie, ale to nie jest i nigdy nie będzie to samo, także nie można tego w ogóle jakoś porównać. A najbardziej, nie wiem, ja się denerwuję, jak widzę, że gdzieś tam już inni jeżdżą, a my jeszcze stoimy, bo przeważnie to my wyjeżdżaliśmy pierwsi, a teraz nie wiadomo, czy w ogóle wyjedziemy, więc
Chyba trener będzie musiał szukać innego toru na treningi dla was też pewnie, nie?
no to już tam akurat jest nie w mojej roli, co trener zrobi i też nie chcę mówić, co nie wiem, powinien zrobić, czy co by było dobrze, jakby zrobił, bo na pewno zrobi i podejmie dobrą decyzję, ale na razie jest to jeszcze wszystko gorące i sam nie chodzę i się nie pytam o to, bo
Ale generalnie gdzieś tam pewnie chcielibyście no, w przyszłym tygodniu najpóźniej pewnie wyjechać nawet na obcy tor jakiś, nie?
szczerze mówiąc, nawet jakbyśmy dzisiaj padło hasło, że się pakujemy, jedziemy, no to ja bym wsiadł i pojechał, tak.